Zbliżająca się Wielkanoc to dla katolików czas wyjątkowych przygotowań duchowych. Oprócz tradycyjnych świątecznych obrzędów, w tym roku wiernych czeka specjalna niedzielna msza święta. Czy uczestnictwo jest obowiązkowe? Biskupi mają jednoznaczną odpowiedź. Poznaj szczegóły w naszym najnowszym przeglądzie wiadomości.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Nadchodzące święta wielkanocne zbliżają się nieubłaganie, a katolicy na całym świecie w pełni angażują się w przygotowania do celebracji tego niezwykle istotnego momentu w kalendarzu liturgicznym. Wielkanoc, będąca najstarszym i jednocześnie najważniejszym świętem chrześcijańskim, upamiętnia mękę, śmierć oraz triumfujące zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Nim jednak same święta nadejdą, wspólnota wiernych bierze udział w wielu uroczystościach religijnych związanych z okresem Wielkiego Tygodnia. To czas wzmożonych wizyt w kościołach, które są obligatoryjne dla każdego praktykującego katolika, co do czego biskupi nie mają najmniejszych wątpliwości i podkreślają to z mocą. Początek wiosny zwiastuje nie tylko odrodzenie przyrody, ale również początek czterdziestodniowego Wielkiego Postu, okresu pełnego refleksji i duchowego przygotowania do Wielkanocy. Jest to czas, kiedy wierni nie tylko angażują się w post, modlitwy oraz inne formy pokuty, ale i przygotowują swoje serca oraz domy na nadchodzące, pełne radości święto. W tym szczególnym okresie Kościół organizuje wiele wydarzeń liturgicznych, które mają na celu wprowadzenie wiernych w tajemnice paschalne, a jednym z kluczowych momentów tego czasu jest wyjątkowa msza święta odprawiana w niedzielę, przed rozpoczęciem obchodów Wielkiego Tygodnia. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przynosi ze sobą Wielkanoc przypadającą na dwudziestego kwietnia, ale zanim to nastąpi, katolików czeka intensywny tydzień pełen liturgicznych wydarzeń, rozpoczynający się trzynastego kwietnia tak zwaną Niedzielą Palmową. Wydarzenie to oznacza wjazd Jezusa do Jerozolimy i otwiera przed wiernymi drzwi do kontemplacji ostatnich dni Zbawiciela. Uroczystość ta jest jednym z ważniejszych momentów w tym szczególnym okresie, łącząc całe wspólnoty w modlitwie oraz refleksji. Wierni z całego świata, uzbrojeni w palmy, gromadzą się na licznych procesjach, łącząc się w jednym duchu. Wszystko to pokazuje, jak niezmiernie istotna jest dla katolików ta wyjątkowa pora, wymagająca zarówno duchowego zaangażowania, jak i wyjątkowego połączenia tradycji z głęboką wiarą, dlatego każdy aspekt tego czasu jest traktowany z należytą starannością i szacunkiem. Sąsiedzi Barbary Skrzypek wspominają wizyty Jarosława Kaczyńskiego, kiedy to cała ulica była zablokowana przez przybyłych gości. Niedziela Palmowa jest świętem, które przypomina wydarzenia mające miejsce na kilka dni przed męką Jezusa, kiedy Chrystus triumfalnie wjechał do Jerozolimy. Na tę pamiątkę w kościołach radośnie śpiewane jest Hosanna. W czasie mszy odczytywana jest męka pańska według jednego z ewangelistów, Mateusza, Marka lub Łukasza, a wierni w milczeniu klękają, oddając hołd Chrystusowi, gdy wysłuchują słów o Jego śmierci.
To święto ma w Kościele katolickim nie tylko głęboki wymiar duchowy, ale także symboliczny. Palmy, które przed wiekami ścinano i rozkładano na drodze Chrystusa, są symbolem zwycięstwa, pokoju oraz chwały. W Polsce gałązki te wykonuje się z lokalnych materiałów takich jak wierzba, bukszpan, suszone kwiaty i zioła. Mimo istotnego znaczenia tego święta, wielu ludzi, zaaferowanych przygotowaniami do zbliżających się świąt wielkanocnych, nie znajduje czasu na uczestnictwo w mszy. W związku z tym pojawia się pytanie, czy obecność w kościele tego dnia jest obowiązkowa. W tym względzie duchowni, w tym biskupi, wypowiadają się zgodnie w jednym tonie. Niedziela Palmowa jest także związana z różnorodnymi tradycjami. Najważniejszym zwyczajem jest poświęcanie palm, które następnie przechowywane są w domach w nadziei na błogosławieństwo oraz ochronę przed złem. Co ciekawe, w niektórych regionach Polski, takich jak Lipowa Murowana, organizowane są konkursy na najwyższe i najpiękniej wykonane palmy. Te rzeźby rękodzielnicze, pełne kunsztu i finezji, niekiedy osiągają wysokość kilkunastu metrów, wzbudzając podziw uczestników i widzów. Tradycje te ukazują jedność wiernych oraz ich przywiązanie do religijnych i kulturowych wartości, które są pielęgnowane z pokolenia na pokolenie. Tadeusz Rydzyk zdecydował się na wyjście z cienia i otwarcie podzielił się informacjami na temat swojej pensji, pytając retorycznie, czy kiedykolwiek coś ukradł ludziom. Tymczasem w różnych zakątkach kraju odbywają się niezwykłe procesje, które mają uczcić triumfalny wjazd Chrystusa do miasta Jerozolimy. W niektórych miejscowościach organizowane są nawet bogate w szczegóły inscenizacje tego ważnego wydarzenia, gdzie uczestnicy z pełnym zaangażowaniem wcielają się w postacie znane z Pisma Świętego. Niedziela Palmowa, oprócz swego wymiaru religijnego, znajduje również szerokie odbicie w dziełach sztuki, muzyce oraz literaturze. Niemniej jednak pojawia się pytanie, czy uczęszczanie na mszę w tym dniu jest dla katolików koniecznością? Odpowiedź jest dość jednoznaczna. Biskupi jasno zaznaczają, że każdy wierny Kościoła katolickiego ma obowiązek uczestniczenia w mszy świętej w dni świąteczne, a do takich zaliczają się wszystkie niedziele w roku liturgicznym. Stąd łatwo można wywnioskować, że i Niedziela Palmowa wpisuje się w ten obowiązek. Oznacza to, że tego dnia katolicy powinni wziąć udział w nabożeństwie, które jest celebrowane jako ważny element ich wiary. Duchowni nie tylko przypominają o obowiązku wynikającym z nauk Kościoła, ale także zwracają uwagę na duchową wartość uczestnictwa w obchodach Niedzieli Palmowej. To wyjątkowe święto daje uczestnikom szansę na głębsze przeżycie niezwykle ważnych dni w kalendarzu kościelnym. Łączy ono w sobie radość i triumf związany z obecnością Chrystusa oraz zapowiedź Jego cierpienia, tworząc symboliczne połączenie między czasem refleksji Wielkiego Postu a radością świąt Zmartwychwstania Pańskiego.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.